Wiadomość od Boga do ciebie. Bóg mówi do ciebie dzisiaj, mój ukochany synu, nie mów nikomu, to jest tylko dla ciebie. Synu, jeśli nie pozostaniesz tutaj, aby otrzymać moją wyjątkową wiadomość, drogę do błogosławieństw i cudów w twoim życiu zostanie zamknięta na zawsze. Dlatego, mój synu, gorąco proszę, abyś jej nie ignorował. Jeśli wierzysz we mnie, zostaw teraz kciuk w górę pod tym filmem. Synu, kiedy mówię ci, abyś był cicho i modlił się więcej, to dlatego, abyś zrozumiał, że aktywnie pracuję, aby spełnić wszystkie pragnienia twojego serca. Dlatego, mój synu, miej cierpliwość i spokój. Moim zamiarem jest zawsze błogosławić cię obficie i całkowicie zmienić twój sposób myślenia i życia. Plany, które mam dla ciebie, są dla twojego własnego dobra, przeznaczone, abyś prosperował, a nie odwrotnie. Nie gniewaj się ani nie obwiniaj mnie za rzeczy, które nie są pod moją kontrolą. Wszystko wydarzy się w moim czasie i w odpowiednim momencie. Chcę jednak powiedzieć, że nadszedł czas, moja wola zharmonizowała się z Tobą, teraz wysyłam Ci błogosławieństwa. Mój ukochany synu, błogosławieństwa i odnowienia obietnic, które wkrótce się zamanifestują w Twoim życiu. Przygotuj się na świadectwo boskiej transformacji we wszystkich aspektach Twojej istoty, ponieważ jestem zdecydowany, abyś kwitnął i prosperował ponad swoje najśmielsze oczekiwania. Z głębi mojego bytu wylewam na Ciebie strumień łaski i przychylności. Okoliczności, które wcześniej były wyzwaniem, zostaną przekształcone w obfite możliwości. Tam, gdzie była ciemność, przyniosę promienne światło, gdzie była niedostatek, przyniosę obfitość. Gdzie była ból, przyniosę pełne uzdrowienie. Synu, napisz w komentarzu 11 listopada, jeśli wierzysz w cuda Boga. Gdzie kiedyś była choroba, przyniosę pełne uzdrowienie. Moje boskie światło przeniknie każdą komórkę Twojego ciała, przywracając i odnawiając odnowioną witalność. Nadprzyrodzona siła, która umożliwi Ci pokonywanie wszystkich wyzwań, które staną przed Tobą. Ukochany synu, wiedz, że te błogosławieństwa są wyrazem mojej miłości i mojego celu dla Twojego życia.
Podnoszę Cię na nowe wyżyny, umożliwiając Ci wypełnienie Twojego boskiego przeznaczenia. Dlatego, mój synu, nie bój się ani nie wątp, bo jestem z Tobą w każdej chwili. Ukochany synu, otwórz swoje serce i przyjmij te błogosławieństwa z wiarą i wdzięcznością. Wierz, że działam potężnie na Twoją korzyść. Zwracaj uwagę na znaki i synchroniczności, które potwierdzą moją obecność i manifestację cudów w Twoim życiu. Synu, napisz w komentarzu: Pan jest ze mną, aby potwierdzić Pana. Psalm 34, werset 18. Pan jest blisko tych, którzy mają złamane serce i ratuje tych, którzy mają przygnębionego ducha. W tym psalmie psalmista Dawid uczy nas o miłości i pocieszeniu Boga w czasach udręki. Niezależnie od trudności, z jakimi się spotykamy, Bóg jest blisko złamanych serc i gotowy nam pomóc. Ukochany synu, zanurzmy się w słowa natchnione przez Dawida i znajdźmy pocieszenie w obliczu przeciwności. Rzeczywistość udręki. Wszyscy z nas w pewnym momencie doświadczamy chwil udręki i smutku. Możemy przechodzić przez straty, rozczarowania, choroby lub trudne okoliczności. Te sytuacje mogą nas przytłaczać i łamać nasze serca. Ważne jest, aby uznać, że udręka jest nieuniknioną częścią życia. Ale nie musimy stawiać jej czoła sami z bliskością Boga. Werset mówi nam, że Pan jest blisko tych, którzy mają złamane serce i zbawia tych, którzy mają ducha przygnębionego. Jakie to wspaniałe pocieszenie, że nawet w najciemniejszych chwilach Bóg jest blisko nas. On nas nie opuszcza i nie zostawia samych w naszym bólu. Kiedy czujemy się słabi, On nas wzmacnia. Kiedy jesteśmy przygnębieni, On nas podnosi. On jest naszym bezpiecznym schronieniem i naszym stałym pocieszeniem. Boża opieka i zaopatrzenie nie tylko są blisko nas w czasach udręki, ale także dbają o nas i zapewniają wszystko, czego potrzebujemy. Zna każdą łzę, którą wylewamy i pociesza nas swoją bezwarunkową miłością. W naszej słabości daje nam siłę, w naszym rozpaczy daje nam nadzieję, w naszym smutku daje nam trwałą radość. On jest naszym kochającym pasterzem, który prowadzi nas i chroni w każdej chwili. Dlatego ufajmy Jego miłości i powierzmy Mu nasze udręki. On jest naszym bezpiecznym schronieniem i źródłem pokoju. Napisz: poddaję się Bogu, aby wyznać to z całą swoją wiarą.
Powtórz tę modlitwę razem ze mną. Drogi Boże, Ojcze Niebieski, dzisiaj pokornie staję przed Tobą z sercem przepełnionym wdzięcznością i chwałą. Dziękuję Ci, Panie, za każde ocalenie, które zapewniłeś w moim życiu, za każdy moment, w którym byłeś obecny, aby chronić mnie przed niebezpieczeństwami, które mi groziły. Wspaniale jest uznać, że Twoja potężna ręka była nade mną, prowadząc i chroniąc mnie na wszystkich moich ścieżkach. Panie, wiem, że nie zawsze rozumiem Twoje plany, ale uznaję, że w swojej nieskończonej mądrości prowadziłeś mnie przez każde wyzwanie i próbę. Dziękuję Ci za chwile, w których uwolniłeś mnie od widocznych i niewidocznych niebezpieczeństw, za ochronę przed każdym złem, które mogło mnie dosięgnąć. Wszystko, co teraz uczynisz, będzie błogosławione. Każdy krok, który zrobisz, moja ręka łaski będzie nad Tobą, prowadząc Cię i otwierając ścieżki ponad Twoje zrozumienie. Twoje wysiłki będą nagrodzone, a Twoje działania będą otoczone moją obfitą łaską. Moje uzdrawiające dotknięcie rozciągnie się nie tylko na Ciebie, ale także na całą Twoją rodzinę. Moc mojej obecności przekształci każdą trudną sytuację w świadectwo cudów. Gdzie jest choroba, przyniosę zdrowie, gdzie jest konflikt, przyniosę pokój, gdzie jest ból, przyniosę ulgę. Twoja rodzina będzie obrzęta moją bezwarunkową miłością, doświadczając uzdrowienia i odnowienia we wszystkich dziedzinach. Nie wątp, mój synu, że cuda wydarzą się dokładnie wtedy, kiedy najbardziej ich potrzebujesz. Moje czasy są doskonałe, a moja boska interwencja nadejdzie we właściwym momencie. Synu, kiedy twoja wiara będzie poddawana próbie, kiedy twoje siły będą się wyczerpywać, wyciągnę moją potężną rękę i dokonam cudów w twoim życiu. Synu, wpisz w komentarzach 12 grudnia, aby pozwolić Bogu działać w twoim życiu. Bóg mówi, to ja cię wzmacniam, gdy czujesz się słaby, gdy twoje siły wydają się zanikać. Wyciągam moją potężną rękę nad tobą, napełniając cię odwagą i determinacją. Zaufaj mi, bo jestem twoim niewyczerpanym źródłem siły i odnowienia. Kiedy pokój i miłość wydają się zagubione, to ja je przywracam. Moje kochające ręce uspokajają burzę duszy i rozpraszają ciemne chmury rozpaczy. Synu, pozwól mi napełnić Twoje serce pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie, wypełniając je miłością, która przewyższa każdą sytuację.
Zaufaj mojej obietnicy przywrócenia pokoju i odnowienia miłości w Twoim życiu. Tak mówi Pan, czas smutku i płaczu dobiega końca. Wyciągam moją rękę nad Tobą, mój ukochany synu, aby rozproszyć ciemne chmury, które wiszą nad Twoim życiem. Od tego momentu wszystko obróci się na dobre. Przygotuj się na świadectwo serii cudów, które zmienią Twoją sytuację. Finansowe ciężary, które Cię przygniatają, zostaną zastąpione obfitymi błogosławieństwami. Otworzę niebiosa i wyleję na Ciebie zaopatrzenie. Długi zostaną spłacone, a Ty doświadczysz finansowego uwolnienia, którego nigdy nie wyobrażałeś sobie jako możliwego. Cuda pojawią się tam, gdzie najmniej się ich spodziewasz, przynosząc stabilność i obfitość. Ponadto przygotowuję niespodziewane błogosławieństwa, które przekroczą Twoje najśmielsze marzenia. Tam, gdzie zasiałeś ziarna wiary, zbierzesz obfite żniwo. Tam, gdzie była ból i rozczarowanie, przyniosę radość i satysfakcję. Bądź czujny na niespodzianki, które dla Ciebie przygotowuję, bo przyjdą one w momentach i w sposób, którego nie możesz sobie wyobrazić. Wiedz, że wszystko to jest wyrazem mojej nieskończonej miłości do Ciebie. Jestem Bogiem, który widzi poza okolicznościami, który zamienia lamenty w tańce i popioły w piękno. Zaufaj mojemu słowu i zachowaj niezachwianą wiarę, bo działam potężnie na Twoją korzyść. Powstań, mój synu, z odnowioną nadzieją. Dni smutku odchodzą w przeszłość, a przyszłość pełna radości i pełni czeka na Ciebie. Jestem z Tobą na każdym kroku, prowadząc i wzmacniając Cię do zdobywania wielkich zwycięstw. Przyjmij te prorocze słowa w swoim sercu, bo są one obietnicą, która się spełni. Nie bój się, bo jestem u Twego boku, prowadząc Cię do życia pełnego celu, sukcesu i szczęścia. Ja jestem Panem, Twoim Bogiem, a moja wierność jest wieczna. Przygotuj się na nadchodzące cuda i błogosławieństwa. Napisz: Bóg jest wszystkim w moim życiu, aby z wdzięcznością i nadzieją domagać się tego. Psalm 121, wersety 7 i 8. Pan będzie Cię strzegł przed wszelkim złem, będzie strzegł Twojego życia. Pan będzie strzegł Twojego wyjścia i powrotu, odtąd i na wieki. W tych wersetach jesteśmy zaproszeni do kontemplacji suwerenności i opieki naszego niebiańskiego Ojca, który jest naszą fortecą i schronieniem w obliczu przeciwności.
Ukochany synu, zanurzmy się w tej boskiej obietnicy, która zaprasza nas do całkowitego zaufania Bogu jako naszej niezachwianej źródle bezpieczeństwa. Bóg, niestrudzony strażnik, psalmista zapewnia nas, że Pan jest naszym stałym, czuwającym i niestrudzonym obrońcą. Synu, kiedy stajemy przed wyzwaniami, niepewnościami lub momentami niepewności, możemy się radować, bo mamy Boga, który nigdy nie śpi ani nie drzemie. On zawsze jest czujny na nasze wołania i uważny na nasze potrzeby. Nie ma znaczenia, jaka jest pora dnia czy nocy, Pan jest obok nas, aby chronić nas przed złem, które nas otacza. Obietnica zachowania. Psalm dalej stwierdza, że Pan chroni nas przed wszelkim złem pośród życiowych zmagań. Możemy czuć się słabi i bezradni, ale Bóg jest wierny swojemu słowu. On jest naszym tarczą i obrońcą przeciwko pułapkom wroga. Nawet jeśli stajemy przed niebezpieczeństwami fizycznymi, emocjonalnymi czy duchowymi, możemy odpocząć w pewności, że Bóg jest z nami, chroniąc nas przed upadkiem. Jego miłująca ręka poprowadzi nas bezpiecznie przez drogę życia, ochrona we wszystkich sferach. Psalm wspomina, że Pan chroni zarówno nasze wyjścia, jak i nasze przyjścia. To oznacza, że Boża ochrona rozciąga się na wszystkie obszary naszego życia. On interesuje się każdym szczegółem i momentem naszej ziemskiej podróży, w momentach wyjazdu, kiedy podejmujemy nowe wyzwania i niepewności. On jest z nami w momentach przyjazdu, kiedy osiągamy nasze cele czy zamierzenia. On również jest tam, świętując z nami. Na wszystkich etapach życia możemy liczyć na bezwarunkowe wsparcie naszego niebiańskiego Ojca. Napisz: moja nadzieja i ochrona są w Panu, aby przyjąć słowo z wiarą i wdzięcznością. Kiedy nadejdą momenty próby i trudności, nie rozpaczaj, bo będę z Tobą, aby stawić czoła każdej bitwie. Pozwolę, aby Twoi wrogowie byli świadkami mojego potężnego działania w Twoim życiu. Moja chwała objawi się przez Ciebie, a ci, którzy Cię otaczają, zobaczą moją moc działającą na korzyść moich ukochanych dzieci. Pamiętaj, że kiedy jesteś słaby, jesteś mocny w mojej obecności, bo w Twojej słabości moja łaska doskonali się. Dlatego złóż swoją ufność we mnie, a zobaczysz cuda. Nie chełp się, bo to moja chwała będzie jaśnieć nad Tobą. Pozostań pokorny przed moim obliczem, a wywyższę Cię w odpowiednim czasie.
Gdy stawisz czoła wyzwaniom życia, nie zapominaj, że jestem Twoim Bogiem, tym, który nigdy nie zawodzi i nigdy Cię nie opuszcza. Tak jak wywyższyłem wielu z moich wiernych sług w przeszłości, wywyższę także Ciebie, mój ukochany synu. Twoi wrogowie będą zawstydzeni, bo uznają, że jesteś pod moją ochroną i że moja chwała jest nad Twoim życiem. Napisz 1515, aby złożyć roszczenie do całkowitej ochrony Pana i oddać się Mu ciałem i duszą. Ostateczna modlitwa. O Panie, miłosierny i współczujący Boże, dziś kłaniamy się przed Tobą z sercami przepełnionymi emocją i wdzięcznością, inspirowani pociechą i nadzieją, które znajdujemy w Psalmie 23. Ty jesteś naszym dobrym pasterzem, który prowadzi nas z miłością i troską ścieżkami pokoju. W najciemniejszych dolinach życia nie boimy się żadnego zła, bo Twoja obecność otacza nas komfortem i bezpieczeństwem. W obliczu trudności wznosimy nasze oczy ku górom, skąd przychodzi nasza pomoc. W nich znajdujemy pewność, że Ty jesteś wszechmogącym Bogiem, który nigdy nas nie opuszcza w godzinach udręki i wątpliwości. Twoja laska i kij prowadzą nas z czułością i mądrością, pokazując nam najlepszą drogę. W obliczu wyzwań ufamy Twojemu przewodnictwu i wsparciu, bo wiemy, że jesteśmy kochani bezwarunkowo. Ty jesteś z nami, wspierając nas swoją niezachwianą miłością. Oby Psalm 23 był hymnem w naszych sercach, źródłem nadziei, która wzmacnia nas, abyśmy szli dalej, ufając w Twoją łaskę i ochronę. W Twoje imię, Panie, składamy wszystkie nasze radości i troski, wiedząc, że tak jak pasterz dba o swoje owce, tak Ty dbasz o nas, swoje ukochane dzieci. Obyśmy mogli przeżywać każdy dzień z pewnością, że w Tobie znajdujemy schronienie, pokój i pocieszenie, oby Twoja obecność nas prowadziła i wspierała we wszystkich chwilach naszej podróży. Za to wszystko nasze serce napełnia się wdzięcznością, a nasze usta głoszą chwałę Tobie, nasz wierny i dobry Panie Jezusie Chryste. Amen.